Za nami pierwszy sparing tutaj podczas obozu. Emil, strzeliłeś gola. Jak, jak byś ocenił ten swój występ?
Eee, wydaje mi się, że no jeszcze nie, naj, nie jestem e, powiedzmy w tej optymalnej formie, więc e, no, na pewno tam jest e, pozytyw, że strzeliłem gola, ale jest dużo do poprawy, nie?
A dzisiaj zremisowaliście ze Spartakiem jeden do jednego. Powiedz, czy ten wynik miał jakieś dla was znaczenie większe, czy to jest tak naprawdę była drugorzędna sprawa?
Nie, mi się wydaje, że na pewno y, jest ważny, jaki tam wynik, bo a, to jest tak, my gramy ten nowym systemem, trzeba się jakoś tam się zwyczaić do tego systemu i tak dalej, ale też wynik jest ważny, bo nie przyjedziemy tutaj, żeby grać i żeby przegrać te mecze albo zremisować, nie? Więc e, każdy mecz byśmy chcieli wygrywać, ale no niestety dzisiaj nie udało się wygrać.
Pracujecie właśnie tutaj na obozie nad tą taktyką. Powiedz, jak, jak według ciebie wygląda to wasze zgranie na ten moment?
E, wydaje mi się, że w porównaniu do pierwszego meczu dzisiaj trochę lepiej wyglądało i wydaje mi się, że coraz lepiej będzie. I to jest, mi się wydaje, że jak to łapiemy, to może być fajne dla nas, ale no trzeba, trzeba pracować, no i zobaczymy, nie? Mam nadzieję, że to wszystko pójdzie w dobrą stronę.